Każdy chce dużo zarabiać. Żyjemy w dynamicznych czasach, gdzie naprawdę możliwości jest wiele, niezależnie gdzie mieszkasz i skąd pochodzisz. A więc ten film pokaże Ci, jakie branże najlepiej sprzyjają wysokim zarobkom. Ale co to w ogóle znaczy dużo zarabiać? Wyobraź sobie, że budzisz się w piątek rano, a na Twoim koncie właśnie pojawia się kwota, której inni nie widzą nawet po całym miesiącu pracy. Brzmi jak bajka, w Polsce nie jest tak łatwo dojść do tego poziomu, ale da się. I nie tylko w Polsce, ale w każdym miejscu na świecie, przynajmniej w tych cywilizowanych. Pytanie tylko, co to w ogóle znaczy dużo zarabiać w 2025 roku. Dla jednego 5 tysięcy na rękę jest królem życia, dla drugiego poniżej 15 tysięcy nawet nie wstaje z łóżka. I tu zaczynają się schody, bo każdy ma swoją definicję słowa dużo. Zacznijmy zatem od liczb. Minimalna krajowa w tym roku to 4666 zł brutto, czyli około 3510 zł netto na rękę. Średnia krajowa 8735 zł brutto, co przekłada się na trochę ponad 6000 na czysto. Brzmi nieźle, tylko że większość Polaków wcale tych pieniędzy nie widzi, bo średnia to matematyczny trik, górna część drabinki podciąga statystyki w górę. Prawda jest taka, że żeby żyć w miarę swobodnie, bez liczenia każdego grosza, trzeba dziś zarabiać przynajmniej 6-7 tysięcy netto, a w większych miastach zapewne więcej. Ale żeby w polskich realiach mówić o luksusie, potrzebujesz co najmniej 10-12 tysięcy miesięcznie, a to i tak kwota, którą niektórzy mogą pogardzić. I teraz spójrz na to z innej strony. Praca na etacie, nawet dobrze płatnym, ma sufit. Masz stawkę godzinową, podwyżkę raz na rok, ograniczone premie. W biznesie tego sufitu nie ma. To ty ustalasz, ile warta jest twoja godzina i ile chcesz zarobić w dzień czy miesiąc. Możesz pracować mniej, a zarabiać więcej. Możesz skalować, delegować, wybierać tylko te projekty, które są naprawdę opłacalne. Najczęściej wchodzimy w to na dwa sposoby. Pierwszy to jednoosobowa działalność gospodarcza, szybki start, proste formalności, pełna kontrola nad tym, co robisz. Drugi to spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Więcej papierologii, ale też większe możliwości, mniejsza odpowiedzialność, lepszy wizerunek w oczach klientów i rozdzielenie finansów prywatnych od firmowych. Oba rozwiązania mają zarówno swoje plusy, jak i minusy. Być może kiedyś powstanie film, który bardziej przeanalizuje te dwie formy otwarcia firm. Obie jednak mogą dać Ci to, czego etat nigdy nie da. Kontrolę nad tym, ile naprawdę zarabiasz, a skoro już wiesz, że na etacie ciężko będzie przebić ten luksusowy pułap, to teraz zobaczymy, w które biznesy w 2025 roku naprawdę warto wejść. Jeśli chcesz, żeby Twój rachunek bankowy zaczął wyglądać jak z Twoich marzeń, warto zostać do końca. Jakie branże dziś cieszą się największym powodzeniem? W 2025 roku kilka branż wyróżnia się szczególnie dużym zainteresowaniem i potencjałem wzrostu zarówno wśród przedsiębiorców, jak i inwestorów. Na pierwszym miejscu wciąż utrzymuje się technologia i IT. Od sztucznej inteligencji przez automatyzację procesów po cyberbezpieczeństwo. Rozwój narzędzi opartych na AI otwiera nowe rynki, a firmy szukają rozwiązań, które pozwolą im działać szybciej, taniej i skuteczniej. Drugim gorącym sektorem jest e-commerce i sprzedaż online. Coraz więcej osób kupuje w internecie, A rozwój logistyki i nowych platform sprzedażowych sprawia, że nawet małe sklepy mogą konkurować z dużymi graczami. Do tego dochodzi branża usług premium, personalizowane doświadczenia, doradztwo, kursy czy produkty niszowe, które odpowiadają na konkretne potrzeby klientów. Ogromny wzrost notuje też branża zdrowia i wellness. Ludzie inwestują w profilaktykę, suplementację, dietetykę i treningi personalne, a także w technologie monitorujące stan zdrowia. W tej samej kategorii mieści się opieka nad seniorami, która w starzejącym się społeczeństwie staje się jednym z bardziej znaczących rynków. Nie można pominąć zielonych technologii i energetyki odnawialnej, od instalacji fotowoltaicznych po recykling i rozwiązania zmniejszające ślad węglowy. Wspierają je unijne dotacje i rosnąca świadomość ekologiczna. Na fali utrzymuje się też branża edukacyjna, szczególnie kursy online, szkolenia specjalistyczne, mentoringi i platformy e-learningowe. W czasach dynamicznych zmian na rynku pracy umiejętność szybkiego zdobywania nowych kompetencji jest coraz bardziej ceniona. Wspólnym mianownikiem dla tych branż jest to, że łączą skalowalność z możliwością dotarcia do szerokiej grupy odbiorców, zarówno w Polsce, jak i globalnie. To sprawia, że właśnie tam w 2025 roku trafia największa część nowych biznesów i inwestycji. Sam również podobny model działalności stosuję, o czym mówię szerzej w pierwszym moim filmie na kanale. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam. Poznaj 11 biznesów, dzięki którym możesz sporo zarobić w 2025 roku. Technologia AI. Sztuczna inteligencja to w 2025 roku jeden z najszybciej rosnących sektorów gospodarki. Firmy z każdej branży szukają rozwiązań, które automatyzują procesy, analizują dane i personalizują ofertę dla klientów. Rynek AI obejmuje m.in. tworzenie chatbotów, narzędzi do generowania treści, systemów predykcji sprzedaży czy analizy obrotu. Popyt rośnie w tempie dwucyfrowym, a bariery wejścia są coraz niższe dzięki gotowym bibliotekom i API. Własny produkt, usługa wdrożeniowa lub model subskrypcyjny mogą generować solidne zyski. Potencjalne zarobki od 15 tysięcy złotych miesięcznie dla freelancera wdrażającego gotowe rozwiązania. Cyberbezpieczeństwo. Wraz z rozwojem technologii rośnie liczba cyberataków, a firmy, od małych sklepów internetowych po korporacje, inwestują coraz większe budżety w ochronę danych. W 2025 roku zapotrzebowanie na specjalistów od bezpieczeństwa IT, audytów systemów, wdrożeń zabezpieczeń i szkoleń pracowników rośnie w tempie rekordowym. To branża, w której liczy się zaufanie i aktualna wiedza, ale też ogromny popyt na gotowe narzędzia, firewall, systemy monitoringu, oprogramowanie antywirusowe w modelu SaaS. Klientów nie brakuje, bo ryzyko utraty danych lub przestoju w firmie potrafi kosztować setki tysięcy złotych. Możesz liczyć na 12 tysięcy złotych miesięcznie dla freelancerów prowadzących testy penetracyjne. Deweloperka. Rynek nieruchomości w Polsce, mimo wahań gospodarczych, wciąż utrzymuje wysoki popyt na mieszkania i lokale użytkowe. W 2025 roku sprzyjają mu rosnące ceny gruntów, ograniczona podaż w atrakcyjnych lokalizacjach i coraz większe zapotrzebowanie na nowoczesne, energooszczędne budownictwo. Deweloperzy korzystają z wysokich marż, dobrze zaplanowana inwestycja może przynieść zwrot nawet kilkudziesięciu procent w skali roku. Dochód generują nie tylko sprzedaże, ale też wynajem długoterminowy i projekty typu Build to Rent. Ważne jest odpowiednie finansowanie, analiza lokalizacji i sprawny proces realizacji. Przy małych projektach na rynku lokalnym możesz liczyć na zwrot rzędu 30 tysięcy złotych miesięcznie. Odnawialne źródła energii. Fotowoltaika, pompy ciepła, magazyny energii czy małe turbiny wiatrowe to technologie, które w Polsce w 2025 roku przeżywają kolejny boom.
Rosnące ceny prądu, programy dopłat i ulgi podatkowe sprawiają, że coraz więcej gospodarstw domowych i firm inwestuje w OZE. Popyt obejmuje zarówno montaż i serwis instalacji, jak i sprzedaż komponentów czy projektowanie kompleksowych systemów energetycznych. Dużą szansą jest też rynek modernizacji starszych instalacji, które wymagają ulepszeń i optymalizacji. Firmy z tej branży mogą liczyć na stabilny napływ klientów przez kolejne lata, bo trend jest wspierany przez politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Potencjalne zarobki od 10 tysięcy złotych miesięcznie przy małej skali usług montażowych. E-commerce, handel online w 2025 roku to już nie tylko sklepy internetowe z odzieżą czy elektroniką, ale także sprzedaż produktów niszowych, usług cyfrowych i rozwiązań subskrypcyjnych. Wzrost zakupów mobilnych, integracja z mediami społecznościowymi i nowe modele dostaw, same day delivery, paczkomaty 24/7 sprawiają, że rynek rośnie w tempie kilkunastu procent rocznie. E-commerce daje możliwość startu z niewielkim kapitałem dzięki dropshippingowi czy marketplace'om można sprzedawać bez własnego magazynu. Firmy, które inwestują w marketing, optymalizację konwersji i obsługę klienta, mogą szybko skalować przychody. To branża, w której kreatywność i analityka idą w parze. Zaczynając, jesteś w stanie spokojnie wykręcić na przykład 8 tysięcy złotych miesięcznie. Aczkolwiek branża charakteryzuje się mocną konkurencją i dość dużo ludzi próbuje tutaj swoich sił, więc nie będzie łatwo tutaj wykręcić dobry wynik. A całe mity o dropshippingu, że każdy może zacząć i zarabiać na przykład 10 koła miesięcznie, to bajka. Musisz naprawdę się tutaj postarać. Wellness. W 2025 roku dbanie o zdrowie i dobre samopoczucie stało się jednym z najsilniejszych trendów konsumenckich. Polacy inwestują w zdrową żywność, suplementy diety, treningi personalne, masaże, sauny, a także usługi z pogranicza medycyny i relaksu. Od terapii oddechowej po zajęcia mindfulness, rosnąca świadomość wpływu stylu życia na zdrowie sprawia, że coraz więcej osób traktuje wydatki na wellness jako stały element budżetu, a nie luksus. W tej branży można działać lokalnie, prowadząc studio lub gabinet, ale też online, sprzedawając kursy, programy treningowe czy e-booki. Potencjał rośnie dzięki social mediom, które ułatwiają budowanie marki osobistej. Możesz liczyć na na przykład 7 tysięcy złotych miesięcznie przy małej skali działalności lokalnej. Telemedycyna i aplikacje zdrowotne. Starzejące się społeczeństwo i rosnące obciążenie systemu ochrony zdrowia sprawiają, że w 2025 roku telemedycyna przeżywa dynamiczny rozwój. Pacjenci coraz chętniej korzystają z konsultacji online, e-recept, zdalnego monitoringu parametrów zdrowotnych czy aplikacji przypominających o lekach. To rynek, w którym liczą się dostępność, wygoda i bezpieczeństwo danych. Firmy tworzące aplikacje zdrowotne mogą oferować zarówno modele subskrypcyjne, jak i rozwiązania B2B dla placówek medycznych. Ogromny potencjał mają narzędzia integrujące się z urządzeniami wearables, które pozwalają na bieżące śledzenie stanu zdrowia użytkownika. Prowadząc małą platformę konsultacyjną, wyciągniesz nawet 12 tysięcy złotych miesięcznie. Turystyka. W 2025 roku podróżowanie to już nie tylko nocleg i zwiedzanie najbliższych atrakcji. Turyści szukają przeżyć, historii i klimatu, które zapamiętają na lata. Ogromnym powodzeniem cieszą się niszowe koncepty, na przykład food trucki, kulinarne trasy po lokalnych smakach, ekoturystyka z noclegami w nietypowych miejscach, wyjazdy tematyczne, Na przykład od śladów popularnego serialu Gra o Tron po wyprawy w klimacie Harry'ego Pottera, czy wycieczki na mecze ulubionych drużyn piłkarskich. Tutaj akurat moja prywata, bo sam w takowych wyjazdach bardzo często biorę udział, mimo że jeżdżę również po świecie na mecze samodzielnie, ale często też wybieram zorganizowane wypady, gdyż tam zawsze klimat, atmosfera i ludzie robią robotę. I te wyjazdy naprawdę cieszą się mega popularnością i coraz więcej firm idzie w ten trend. Ogólnie klient w tym segmencie oczekuje całościowego doświadczenia, od spójnej oprawy wizualnej przez interakcję z innymi uczestnikami po unikalną atmosferę. Okazuje się, że klient woli mieć bezpieczeństwo i nawet chce, aby takie proste rzeczy jak zakup biletu lotniczego były po stronie organizatora i jest w stanie za to zapłacić naprawdę solidną marżę. Więc jeżeli ktoś z Was interesuje się unikalną tematyką, którą można połączyć z turystyką, jest to idealne miejsce, aby spróbować takowy projekt rozwinąć. Wystarczy na przykład dobrze znać jedno miejsce, które jest popularne przez turystów. Reklama na wszelkich forach, Facebookach też może napędzić się sama. Tego typu turystyka pozwala na wyższe ceny i lojalność odbiorców. Potencjalne zarobki od 8 tysięcy miesięcznie przy małej skali lokalnych wyjazdów. Ale tak naprawdę jest to minimalna granica, bo można tutaj wycisnąć bardzo duże pieniądze, jeżeli tylko posiadamy zaufaną grupę odbiorców i będziemy to skalować. Konsultacje i usługi doradcze online. W 2025 roku rośnie popyt na specjalistyczną wiedzę dostępną bez wychodzenia z domu. Firmy i osoby prywatne chętnie płacą za konsultacje w zakresie IT, analityki biznesowej, marketingu czy nauki języków obcych. Model online pozwala dotrzeć do klientów z całego świata i pracować estetycznie, często bez kosztów biura. Dużą przewagą jest możliwość skalowania, np. nagrywanie kursów, prowadzenie webinarów czy tworzenia pakietów konsultacyjnych. Wysoka jakość i specjalizacja to klucz do budowania marki eksperta i przyciągania powtarzalnych klientów. 6 tysięcy złotych dla konsultantów pracujących dorywczo jest to jak najbardziej realne. Digital marketing i SEO. W 2025 roku walka o uwagę w sieci jest ostrzejsza niż kiedykolwiek, a marki wiedzą, że widoczność w Google i mediach społecznościowych to być albo nie być. Dlatego inwestują duże budżety w kampanie reklamowe, pozycjonowanie i content marketing. SEO to nie tylko dobór słów kluczowych, ale także optymalizacja pod Google AI Overview, tworzenie treści eksperckich, poprawa user experience i praca nad autorytetem marki. Digital marketing łączy te działania z reklamami płatnymi, social mediami i e-mail marketingiem. Tworząc spójne strategie zwiększające sprzedaż, w branży można działać jako freelancer, prowadzić małą agencję lub skalować biznes na poziomie międzynarodowym. Potencjalne zarobki są z rzędu 8 tysięcy złotych miesięcznie dla początkujących specjalistów obsługujących kilku klientów. Usługi z niskim progiem wejścia. W 2025 roku wiele osób decyduje się na start w biznesie od prostych usług, które nie wymagają dużego kapitału ani skomplikowanego zaplecza technicznego. Mogą to być prace remontowe, sprzątanie, opieka nad dziećmi czy seniorami, usługi ogrodnicze, także drobne naprawy lub transport, a przede wszystkim też zatrudnienie się na przykład u operatora komórkowego jako partner handlowy i sprzedaż ich różnorakich usług. Nie ponosimy praktycznie żadnych kosztów, dostajemy know-how, całe marketingowe zaplecze od partnera. W erze lokalnych platform ogłoszeniowych i social mediów pozyskanie klientów jest łatwiejsze niż kiedykolwiek, a dobra opinia szybko przekłada się na kolejne zlecenia. Atutem jest elastyczność, można zaczynać samodzielnie, a z czasem budować zespół i rozwijać ofertę. Wysoka jakość, terminowość i profesjonalne podejście pozwalają zdobywać stałych odbiorców i zwiększać stawki. Zarobki w dużej mierze zależą od tego, co potrafisz zrobić, jednak rzadko zdarza się, żebyś nie wyciągnął więcej niż na etacie. Tego typu prace są mało atrakcyjne, szczególnie dla młodych, którzy wychowują się już w trendzie Instagrama, TikToka i YouTube'a. Stąd też jest duże zapotrzebowanie na rynku, wystarczy tylko to sprawdzić. Tematy branż omówiłem tylko w podstawowych rzeczach, z racji tego, że ten film trwałby za długo, gdybym po prostu bardzo szczegółowo podchodził do każdej branży. Zarobki również pokazane są raczej w tej kwestii minimalnej i osiągalnej dla każdego, więc jeżeli zainteresowała Was jakaś branża bardziej szczegółowo, to będę wdzięczny, jeżeli w komentarzu wskażecie po prostu, która najbardziej Was interesuje, a z chęcią nagram o niej większy materiał. Zresztą niektóre z tych branż były przerabiane przeze mnie lub dalej aktywnie w nich działam, więc też będę starał się nagrać większy kontekst zarabiania w tego typu rzeczach z szerszym omówieniem perspektyw, co i jak zrobić. Podsumowując materiał, w 2025 roku możliwości zarabiania są większe niż kiedykolwiek i gdziekolwiek, ale też rośnie konkurencja i wymagania klientów. Rynek premiuje tych, którzy potrafią łączyć specjalistyczną wiedzę z elastycznym podejściem do zmieniających się trendów. Wśród branż z największym potencjałem znalazły się zarówno sektory zaawansowane technologicznie, jak sztuczna inteligencja, cyberbezpieczeństwo czy odnawialne źródła energii, jak i te bardziej tradycyjne, ale podane w nowej formie. Wspólnym mianownikiem jest tu rosnący popyt, możliwość skalowania biznesu i fakt, że coraz więcej działań można prowadzić online, docierając do klientów w skali krajowej i globalnej z każdego miejsca na świecie tak naprawdę. Niezależnie od tego, czy startujesz z kapitałem i zapleczem technologicznym, czy zaczynasz od prostych usług, najważniejsze są jakość budowania marki oraz umiejętność wyróżniania się na tle konkurencji. Wejście w biznes wymaga odwagi i konsekwencji, ale daje też coś, czego etat często nie zapewnia: brak górnego limitu zarobku. I właśnie dlatego te 11 branż może stać się Twoją drogą do realnych, satysfakcjonujących dochodów w nadchodzących latach. Daj w komentarzu, co o tym myślisz, czy pominąłem jakieś branże, które z Twojej perspektywy też są bardzo rokujące i każdy też powinien się nimi zainteresować pod warunkiem, że myśli o własnym biznesie lub działalności typu freelance. Jeżeli dotrwałeś do końca i Ci się podobało, będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, to napędzi algorytm, zostaw również subskrypcję, jest Was coraz więcej, za co bardzo dziękuję. Jako że jestem małym twórcą, będę wdzięczny za podbicie tego materiału w górę, to nowa funkcja YouTube, która pozwala bardziej wyświetlić moje filmy. Zapraszam Cię również na inne materiały ze świata biznesu, potraktowane na luźnie, jak i bardziej poważnie, choćby ten, który jest utrzymany w podobnym klimacie, o marketingu lokalnym i jego ważnej funkcji dla małych firm. Zapraszam. Dzięki, cześć.